Pewnego wieczora w pewnej wiosce narodziła się pewna legenda. Legenda o niezwykłym człowieku, który stał się jeszcze niezwyklejszy. No debile. Debile, debile, debile. Kurde, jeszcze spadłem. Przez debili. Co za debile. Nie rozumiem nic a nic. Szlag by to trafił. Debile. Nie potrafią zrozumieć naukowcy. Ba, naukowcy. Geniusza naukowca. Aż mam ochotę rzucić się w tą wodę w pizdu i mieć to wszystko z głowy. Nie rób tego! Wait, what the fuck? Kim ty jesteś? Ja jestem duchem! Jak ci te debile przeszkadzają, to idź w pizdu! Zbuduj swoją siedzibę i zostań mistrzem naukowców! Wait, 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 what? Że jak Pokemony coś? Mistrz coś? Tam będę łapał coś? No, tak jakby. Dlatego już idź! Wyrusz w swą przygodę! W sumie? To dlaczego by nie? Let's go! Dobra. No to co? Debile wszystkie śpią. Nawet krów nie potrafią pilnować. Debile. No to co? Idziemy do domku.
Tak, będzie mi brakowało tych tabliczek. To nic, bitka do domku. Trzeba wziąć kilka rzeczy. W sumie to też mi się przyda. Pa, para, pa, pa, para, pa, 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 pa. Bierzemy łóżko i wyprowadzamy się stąd. Skrzynkę też weźmiemy, bo czemu by nie? Ta, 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 pójdziemy w piękną podróż parostatkiem. Ha, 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 będą od rana szukać krasuli. Dobra. To teraz tak. I przede wszystkim nasrajmy im do studni. Wiem, pójdę do kowala już, ja mu się zemszczę za tę jego głupotę. On najmądrzejszy, myśli, że on jedyny inżynier na sali i we mnie naukowca wątpi. O, ja mu dam. No to zróbmy tak, że nasramy mu do pieca. I do drugiego też. Niech ma nasrane. I przede wszystkim tak. Zjukcimy mu trochę ognia. Ha, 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 ha. Trochę poszabrujemy im co? Zboże. A debile sobie nahodują nowego. In your face! Dobra, zboże się trochę przyda. Pał, pał, pach! I lecimy dalej. Dobra. Tak, mamy trochę rzeczy. A niech wam mięso zgnije w tej studni rozwalonej zresztą debile nawet dobrze studni nie umiem poskładać. Muszę zniszczyć wszystkie moje prace. Jezu. No bo w sumie kto ma... Kto i dlaczego ma pisać magisterkę na moich pracach? No właśnie. Dobra, no to co? <laughs> Heniu będzie szukał kurczaka od rana. A tu co? Jajco, a nie kurczak.
No to co? Na razinko, frajerzy. Miło było poznać. Mam nadzieję, że już więcej się nie zobaczymy. Ale nie, zobaczymy się. Wrócę tu, kiedy już będę największym mistrzem <laughs> szalonych naukowców. To tu wrócę. <laughs> Uwielbiam być szalonym naukowcem. No to pierwsze zadanie dla poważnego szalonego naukowca. No nie wytrzymam, muszę to zrobić. <laughs> A zobaczymy, czy to tak może zadziała. A żeby ci się dętka przybiła. O kurde, wstaje dzień. Trzeba się ewakuować. Wzią, wzią. Terata. Pam, pam, pam. O! I tam w stronę wschodzącego słońca. Wyruszajmy w naszą epicką podróż. Musimy znaleźć mroczne i epickie, złe miejsce, gdzie będziemy mogli prowadzić swoje badania. No i przede wszystkim musimy wybudować laboratorium zła, w którym będziemy te badania budować i prowadzić, i nadzorować, i wymyślać, i eksperymentować. Jedyne co muszę sobie przysiąc... Fuck! A nic, nic się nie stało. Popłynę kraulem. Hardkorowi naukowcy tak robią.
Coś mnie się ciężko płynie kraulem. Chwila, no. No i dobra. Tu, tu, tu. Rzecz nie no, trochę skiwa. Jezu, co ja robię? Pa, pa. <laughs> Zbudujmy kolejną złą łódkę. Zła łódka jest zła, bo jest zła i służy do złych celów. Tam popłyniemy. I znajdziemy miejsce to wyjątkowe, jedyne, gdzie będziemy budować to, co każdy chce budować, czyli zło, siedlisko zła. Tak to rzekę ja, naukowiec szalony trollolo, yo. Kurczak żyje, łódka się przewróciła. A, ty draniu! Przeklęte dranie, zepsuliście mi łódkę. <laughs> Takie ładne oczy, takie ładne oczy. Chciałbym zbadać je i przeprowadzić eksperyment. Czy ci nie wypadną, jak ci je podpalę? Jestem ja szalony turbo naukowiec. I wodospad epicki ja tu widzę, na na na. Zapis piąty dziennika szalonego naukowca. Jeśli szalony naukowiec chce prowadzić szalone badania, musi je prowadzić na szczycie szalonej góry. Osiągnąłem swój cel. Górzyste tereny. Tutaj gdzieś będzie siedliło się i mieściło się ono. Moje mroczne laboratorium zła. O, mam pomysł, mam pomysł. Jak już będę miał laboratorium zła, to sobie kupię kotka. Zawsze chciałem kotka. Ale pan Heniu był alergikiem. Wiecie, pan Heniu, ten mój sąsiad. Tam koło Kowala mieszkał. <gasps> Tak, tak, to jest to. To jest to. Tu zaczniemy budować złe siedlisko.
Ach, już czuję smak tej przygody. W sumie nie odpłynąłem za daleko od mojego domostwa starego, mam nadzieję, że nikt mnie tu nie znajdzie. A nawet jeśli znajdzie, to przynajmniej będę miał materiały, na których będę mógł prowadzić moje badania. <laughs> O, już widzę pierwsze materiały wydobywcze. No to co? Stawiajmy kamień milowy i przystąpmy do planu.